Wchodzi powoli, płaszcz się mieni w świetle dnia. Każde słowo jego jak echo gdzieś daleka gra. Nie boi się tłumu, choć czasem wzbudza śmiech. Gdzie Braun, tam dyskusja, tam rozbrzmiewa szept.
Opowiada o wolności, o przeszłości, o prawie. Zawsze pod prąd, zawsze inaczej, nie na brawie.
Nie każdy go rozumie, nie każdy zgadza się, ale każdy go słyszy, gdy mówi, świat wstrzymuje tchnienie. Braun, Braun idzie własną drogą, W słońcu i w deszczu, w tłumie i w próżni. Braun, Braun nie zna półśrodków, Zawsze pod prąd, zawsze pełen pomysłów.
W Sejmie echo kroków, konferencja w tle. Każdy cytat już w sieci, każdy ruch w meme.
Nie potrzebuje sceny, by być zauważony. Jego legenda rośnie, choć on sam jest spokojny.
Jedni kręcą głową, drudzy biją brawo. Jedno jest pewne, wszyscy o nim gadają.
Historia i symbol w jego słowach żyją, a my nucimy refren, bo w pamięci zostają. Braun, Braun idzie własną drogą, W słońcu i w deszczu, w tłumie i w próżni. Braun, Braun nie zna półśrodków, Zawsze pod prąd, zawsze pełen pomysłów.
Czy to polityka,
Czy kabaret?
czy to powaga, czy internetowy hit?
Nieważne, on jest, każdy go zna.
I w każdej balladzie echo jego słów trwa.
Braun, Braun idzie własną drogą, W słońcu i w deszczu, w tłumie i w próżni. Braun, Braun, legenda pod prąd, zawsze swoim rytmem, zawsze swoim tonem.
Więc gdy świat szaleje, gdy tłum szuka głosu, pamiętajmy balladę o Braunie w jego własnym losu.